Witam 9 dzisiaj mamy, tak, 9 listopada, godzina 9:55. Lecę na nowe osiedle po chlebek. Chlebek, no i nabiał trzeba jeszcze kupić. Mleko i sera żółtego, krojonego dzisiaj na śniadanko. Dobra, to lecimy alejką działkową ze wschodu na zachód. A przechodzę przez potok z mikroźródełek, z lasku mikroźródełek. No tutaj ten dołek to jest właśnie po tym potoku. Tak, jaki to potok? Struga jakaś, taka, która czasami łapie wodę. Głównie teraz opadową, jak deszcze są większe. I dochodzę już do pierwszego stawiku krupniku. No tam na horyzoncie już lasek Nowego Osiedla. Nad doliną Poniatowskich stawów i źródełko tam w głębi, jak najniższe obniżenie linii horyzontu, to tam źródełko, które nawadnia te stawy poniatowskie. No i Kraczewiczanka to nazywa się, bo dawniej do Kraczewiczanki to źródełko dopływało. Kraczewiczanka, jak wiemy, no już od 20 lat albo więcej wyschła. Źródełko jeszcze tam na potrzeby jakieś tam źródlane jeszcze istnieje, ale tylko samo źródełko. Już wody z niego nie ma. Przynajmniej do rzeczki Kraczewiczanki płynącej w Dolinie Kraczewickiej przez Kraczewice. Kaczuchy się pluskają. Całoroczne. Już się zadomowiły w Poniatowej. O, dzisiaj pusto, nie ma ludzi. Żywego człowieka nie widzę. O, tutaj na stawach poniatowskich kładą piasek właśnie na spód zalewu. I dobrze, będzie czysta woda. A tak była mulista i taka roślinność rzeczna rosła. A ja już idę mostkiem.
To muszę się śpieszyć, bo Maciek troszeczkę opóźnił dzisiaj wyjście do sklepu, no ale miał swoją potrzebę. Jak potrzeba, to potrzeba. Dobra, ja dochodzę już do ulicy Młodzieżowej, do Urzędu Miejskiego i zasuwamy na Bema po chlebek. Zasuwamy na Bema po chlebek. Ta Młodzieżowa w górę. A ja lecę. Teraz skręcę w lewo na Słoneczną. Skręcimy w lewo na Słoneczną. Już jestem na Słonecznej. I zasuwamy.